Live on TikTok or what? So, so.
Oh yeah.
Sino-Italy Friendship Bus one three one four. The next stop is Changqiao.
Linea Sino Italia. Prossima fermata, Changqiao.
Kolejny dzień, kolejna miejscówa, dalej w Hangzhou. Tym razem jesteśmy przy Jingci świątyni, która jest tam, zaraz do niej pokażemy, a teraz jeszcze szybko widoczek przy samym wejściu. Byliśmy w autobusie właśnie i były, było gadane po chińsku, angielsku i włosku. Nie wiem w sumie czemu, może jest jakaś mniejszość włoska tutaj zamieszkująca, musiałbym sprawdzić. Ale tak, więc było to ciekawe. No i teraz sobie będziemy łazić, klasyczek, jak to kolejny, jak to dalej na zwiedzaniu. I tyle. Dobra. Bilet kupiony. Tak się prezentuje wejście do świątyni. Ładnie, wiadomo, elegancko. Dowiedziałem się, o co chodzi z tymi zakrzywionymi dachami, jak tutaj można zobaczyć, czemu one są takie do góry. Podobno w wierzeniach chińskich chodzi o to, że złe duchy, które chcą atakować rodzinę, spadają z nieba. I dach domu rodzinnego jest taką jakby ochroną przed tymi duchami. Ochroną jakby rodziny przed duchami. I dlatego one są tak dziwnie wykrzywione, żeby mogły się, jak spadają z góry, mogły się tak odbijać z powrotem do góry, żeby nie było, żeby się nie zatrzymywały na domu, żeby nie spadały na dom. Także taka ciekawostka. No my idziemy dalej zwiedzać. Tak to wygląda. Po szybkim security checku wita nas Leifeng Pagoda. Przepraszam za wcześniejsze, ale mi się pomyliło. I ciekawostka, jednak chiński tutaj, chińska myśl techniczna wyprzedza nas jak zwykle o tysiące lat, bo są schody ruchome. Pewnie zbudowali je z tysiąc lat temu. A my jak zwykle sto lat za murzynami, lol. No, to idziemy. Wykopaliska archeologiczne po oryginalnej świątyni. I chyba nawet dzięki temu udało im się zrobić na tych samych fundamentach odbudować tę świątynię. Także spoko. I nawet to ma jakiś kształt. Jest elegancko. A w środku sklepy turystyczne, klasyczek.
Na szczycie świątyni jesteśmy właśnie. Tak wygląda oto widok na jezioro. Dzisiaj pochmurny, ale dalej urokliwie, nie da się ukryć. Czwarte piętro, jedno niżej. Chiński cud techniki. No widok taki sam, tylko piętro niżej, ale są piękne płaskorzeźby. I to jest płaskorzeźba, a nie namalowane. Jeżeli się uda. O, z tego kąta widać, że to nie jest płaska rzecz. Więc szacun, naprawdę. Trzecie piętro. Kolejne. Tym razem jakieś napisy, ale nie mam pojęcia, co to znaczą. Bo są po chińsku. Piętro drugie. I tym razem freski. Ale wszystko to jest odnowione, więc nie wiem, czy to nie jest jakiś komunistyczny wynalazek. No tutaj już mamy jakieś... Nie wiem, czy mogę to dalej nazwać płaskorzeźbą. Zmienia się w węża. Kobieta, która ukradła tajemnicze, magiczne zioło z, ze świątyni. Wygląda to przepięknie generalnie. Mnóstwo szczegółów. Nie wyobrażam sobie, ile pracy to zajęło. Oraz jest klimatyzacja na pierwszym piętrze, co jest mega pomocne, zwłaszcza jak jest taka wielka wilgotność, bo pada. I padało. Możemy się dojść bliżej do detali. Proszę bardzo. Tak samo na twarzach. No, majstersztyk. Po prostu.
I'm sure that someone already tried it.
Tam się wybieramy. Kolejna świątynia. Teraz za drzewami, ale będzie później z bliska. Brama do świątyni. Smoki, jeden drewniany, jeden kolorowy. Fajnie. Oczywiście sklepik i napis. I wejście pod górkę, kurde, jak na Morskie Oko. Ale tak, tam jest świątynia. Witamy na szczycie. Podejście koszmar, ale widok piękny. Nie da się ukryć. Tam jest gigantyczne drzewo. Nie wiem, ile ono ma w obwodzie. Ale mnóstwo. Ale wiaterek. Pan zmiota, zmiata miotłą. Wszyscy tutaj mają takie naturalne miotły. One są kurde z jakichś gałęzi. Jak u nas na wsi. I tak, ale są gigantyczne. Jak połowa mnie. A tutaj świątynia. No, po byku. Nie da się ukryć. Elegancko. Oraz dzwonki na krańcach dachu, co nadaje lekki klimacik. Oj, bonsaje są. Ale to wiedziałem. Tutaj. Co tu się zadziało? Inspekcja. Kącik przyrodniczy. Nie mam pojęcia, jaki to bonsai. Jak ktoś wie, może mi napisać. Ale gigant. Tutaj jeszcze większy. O, a tam jest kolejna nawet jakiś domek. Chciałem zobaczyć. Oraz życzenia, przy których stoi ekipa i wielki dzwon. Ale tak. A to wszystko za piętnaście juanów. Chyba dobry deal.
Tak wygląda wnętrze świątyni. O, z tamtej strony był Konfucjusz w pełnej swojej okazałości oraz walki kogutów jako część. Tutaj to wygląda, a tutaj scenka rodzajowa.
The and I didn't notice that he started recording before like just uh, coming uh, taking his uh, his own like uh, up. And so when he take his phone up, he just he wanted to start recording, but so he stopped the recording and then he came back and he started the recording again on the floor.
Oh, oh no.
My po lunchu w maku. Także tak, obrzydliwy wrap jest niestety, naciąłem się. Ale idziemy się teraz od-, odsapnąć, podładować telefony i na jakiś shopping. O, jest sklep halal. Widziałem nawet, e, typa z tureckimi lodami, to był Turek. Także co, jacyś ekspaci. No ale tak. Także idziemy do pokoju.